Witam, witam, siemanko, z tej strony Smurfy. W kolejnym odcinku, no lecimy, wyjaśniamy dzieci w Peace, Piece Control dwa na dwa. Mam nadzieję, że się film się spodoba. Zachęcam do subowania, łapkowania i... No i lecimy. Piece kontrolki, ładują się ładnie. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, czy spocone dzieci dadzą mi radę. O, już jest jakaś kurna ta bohaterka spocona. Z pickaxem F N C S-ów. Z pickaxem F N C S-ów. Trochę poczekamy. O, jest i Iron Man. Z, pik z lodo, lodołamaczem. To zobaczymy. Łyb, łyb, kawki, lecimy. No, zobaczymy, kogo nam da do teamu. Może jakiś spocuchów. No nie wiem, ja, ja idę z tym, no ja idę z nim do teamu, no i zajebał. To jest klasik. No i zajebie, kurwa. Dobra, lecimy. Spocone dzieci, zobaczymy, co potraficie. Zobaczymy, co potraficie z moje dzieci. Jo, o, ścina mi, ups, ścina mi. Uwaga, uwaga, ścina mi. No nie, czekaj, czekaj. Ej, podmieniał mnie. Nice. Cześć. Nie wiem, coś mi, coś mi nie, nie wyszła ta pierwsza runda. Kurna, ej, co jest? Czekaj, bo lagi mam. No. Cześć. Cześć. Tam, tam, tam. Tam spocone dzieci. Całego serca. Oj, do je. Spierdal. Oj, skubańcu.
Ej, damn. O ty kurwo. Dobra, nie, jesteś rozjebana, kurwa. Ups. Ups! Bohatera! Chilluj, bohatera. Dobrze. Czym jak to pójdzie z tym piece kontroli? Zmiana. Nie, bohatera. O ty spocuszku. Napocone dzieciątko? Czyżby pierwszy spocuszek? Ej, no i heada dostaje za dwie. Słabo. Dasz radę. Byłem cały czas uciszony, byłem. Słyszeli tylko co to tak. Najebanego YouTube'a. O pierdolę. Co ja robię? Jajaj. Lag? Lag. Znaczy śmieć, śmieć tańczy gry. Nie no, wspamił się. Sven. Nie tańczy mi greedy śmieć. Dobra, bohatera ogarnia, ogarnia, coś tam. Coś tam bardzo ogarnia. Co ja robię? Czy on awkuje? Nie, wyszedł z gier jeszcze lepiej. Kurwa, spamem C. Nie, nie. Tak dwa na jeden, kurwa, się nie da grać. Jak jakieś dobre, dobrzy oni są. Tak, odpowiecie, że oni są, nie są dobrzy. Są. On wie, co się dzieje. Nie no, takie granie, to jest jak wychodzi ci teammate w klubie. Pamera.
Widzicie, co tu się dzieje, no. Nie, to już jest... To już są tylko spocone, spocone dzieci. Spocone kociaczki. No i jak on nie dostał head, headshota niby? No, się odpalam normalnie już. Nie, czemu nie mogę gotować, no? Hej. Cześć. G G! dwa na jeden. Nie, no nie mam szans raczej, żeby to wygrać. No na pewno już nie mam szans, jak ja dostaję headshota. G G! Co powiedzieć? G G! Dzięki za oglądanie, no i co, trzymać się. Elo. Żegnam, żegnam.